Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ireneusz Ruciński, firma Bejo. Znajdujemy się obecnie na kolekcji odmian marchwi zorganizowanej przez Państwa Henryka i Roberta Piotrowskich w miejscowości Opalenica. W ofercie posiadamy bardzo szeroki asortyment, zarówno marchew przeznaczona do produkcji na świeży rynek, jak również do przemysłu. Na tej kolekcji tutaj skupiliśmy się tylko i wyłącznie na odmianach przeznaczonych do przemysłu ze względu na specyfikę rejonu, czyli w tym rejonie dominu-, dominującą pozycję zajmują zakłady przetwórcze. Jeśli chodzi o przemysł, są tutaj różne kierunki, mogą być to surówki, sałatki, może być so-, produkcja soku, mrożenie, jak również przeznaczenie na susz. Asortyment, który tutaj przedstawiamy, myślę, że spokojnie zaspokoi wszystkie te kierunki. Odmiany marchwi, które znajdują się na poletkach, możemy podzielić w zależności od przeznaczenia do przemysłu. Tutaj znajduje się segment odmian, które przeznaczamy przede wszystkim na surówki, sałatki, jak również soki. Są to odmiany w typie Berlikumer, czyli w firmie Bejo u nas wszystkie odmiany, które zaczynają się na literkę B, są to Berlikumery, czyli są to marchewki, które są bardzo e, smaczne. Jeśli chodzi o e, marchew w tym asortymencie, chciałbym przedstawić odmianę Belgrado. Jest to odmiana w typie e, Bangora. Bangora wszyscy doskonale znają, jest to odmiana bardzo plemna. Belgrado różni się w porównaniu do Bangora tym, że ma mniejszy problem z zazielenieniem, czyli ten wigor wzrostu jest troszeczkę mniejszy w porównaniu do Bangora, nie wychodzi aż tak mocno na zewnątrz i dalej nam aż tak nie zielenieje. Belgrado jest również odmianą, która zdecydowanie ma lepszą nać, bardziej odporną na choroby grzybowe. Następną z odmian, którą chciałbym przedstawić, jest odmiana Brawa. Jest to nowa odmiana, którą mamy w sprzedaży pierwszy rok. Jest to odmiana, a w zasadzie krzyżówka dwóch typów marchewki, typu Berlikumer i typu Flake. Z tego typu Berlikumer oczywiście korzystamy tutaj naprawdę z bardzo wysokiego plonu, jak również Jest to odmiana o smacznych korzeniach, natomiast typu Flake korzystamy z bardzo ładnego koloru wewnętrznego. Ten kolor jest bardzo ciemny, jak również bardzo dobre wyrównanie rdzenia i kory. Jest to odmiana o wyjątkowo dużym plonie. Myślę, że z przeznaczeniem dla producentów, którzy, którym zależy na bardzo wysokim plonie. Ten plon z tej odmiany bez, bez problemu można uzyskać ponad sto ton. Przeznaczenie tej odmiany ze względu na tą krzyżówkę typów Berlikumer i Flake może być również przeznaczona do mrożenia, jak również na susz, ale z przełomu powiedzmy sierpnia i września. Jest to odmiana również o bardzo wysokiej zdrowotności naci. A teraz chciałbym przedstawić odmianę Komarno. Jest to odmiana standardowa na rynku w typie Flake. Odmiana z bardzo ładnym wnętrzem, ciemnym wnętrzem, nie ma tutaj różnicy między rdzeniem a korą. Jest to odmiana przeznaczona do przemysłu na mrożenie, na susz, jak również na ciemne soki. Jest to odmiana, która charakteryzuje się bardzo ładnymi, długimi korzeniami, wyjątkowo plenna. Farah jest nową odmianą w typie Komarno, którą pierwszy rok mieliśmy w sprzedaży. Charakteryzuje się bardzo wysokim plonem, jak również bardzo wysoką jakością wnętrza. Ten kolor również jest bardzo ciemny, intensywny, nie ma tutaj różnicy między korą a rdzeniem. Odmiana polecana jest przede wszystkim na ciemne soki, na mrożenie, jak również do produkcji suszu. Istotnym gatunkiem, jeśli chodzi o warzywa korzeniowe, jest pietruszka korzeniowa. Dla nas jest to również bardzo ważny gatunek. W swojej ofercie posiadamy trzy bardzo ciekawe odmiany. Na pewno wszyscy znają odmianę Eagle i odmianę Arad, które są w naszym asortymencie już od dawna. Ja chciałbym się skupić bardziej na odmianie Arktika. Jest to pierwszy na świecie mieszaniec pietruszki. Jakie są plusy odmian mieszańcowych w porównaniu do odmian ustalonych? Po pierwsze, jest tutaj wyższa energia nasion, czyli to kiełkowanie jest zdecydowanie szybsze i bardziej wyrównane w porównaniu do odmian ustalonych. Odmiany mieszańcowe charakteryzują się oczywiście dużo wyższym plonem. Przede wszystkim ten plon handlowy, co jest bardzo istotne dla producenta, jest dużo wyższy w porównaniu do odmian ustalonych. Arktika ma również bardzo ładne białe korzenie.
Jest to odmiana, którą możemy przeznaczyć albo na taki super wczesny zbiór do uprawy w tunelach foliowych pod płaskimi przykryciami, ewentualnie pierwszy grunt, lub z przeznaczeniem na plon główny i bardzo długie przechowanie. Jeśli chodzi o pietruszki, ja chciałbym wspomnieć tutaj również o formule Bimox. Co to jest Bimox? Bimox jest to specjalna formuła, która dodawana jest tylko i wyłącznie do nasion podkiełkowanych. Co wtedy zyskujemy? Przede wszystkim zwiększamy energię nasion, czyli te wschody są szybsze, bardziej wyrównane. Zyskujemy później również wyższy wigor wzrostu, czyli rośliny rosną dużo szybciej, co za tym idzie, są bardziej odporne na choroby i szkodniki. Dlatego chciałbym polecić nasiona pietruszki z Bimoxem bardziej dla producentów, którzy posiadają możliwość podlewania, ponieważ wiadomo, że przy nasionach podkiełkowanych no w tej pierwszej fazie trzeba zapewnić odpowiednią wilgotność do wzrostu. Na kolekcji znajdują się również buraki ćwikłowe. Nasz asortyment jest bardzo szeroki. Ja chciałbym skupić się tylko i wyłącznie na jednej odmianie, na odmianie Bochan. Jest to nowa odmiana. Charakteryzuje się bardzo wysokim plonem, jak również bardzo wysoką jakością wnętrza. Odmiana wyróżnia się również bardzo wysoką zawartością suchej masy. Posiada bardzo mocny system korzeniowy, co jest bardzo istotne zarówno w warunkach suchych, jak również i nadmiaru wody.